Widzę, że wcale nie jest prosto was zniechęcić, pomimo moich długich homilii. Trwacie w tych rekolekcjach. Dzisiaj ostatni dzień. Przeżywamy ten czas rekolekcji z Maryją. Chcemy czuwać z Maryją, która jest figurą Adwentu. I tak jak mówiłem od samego początku, rekolekcje to czas, aby utwierdzać waszą wiarę. Tę wiarę, którą karmicie się przez cały rok. Przychodząc tutaj do naszego kościoła braci kapucynów, aby karmić się wiarą, którą daje Bóg. I my dzisiaj widzimy, że świat proponuje zupełnie inne wzorce niż te, które proponuje Jezus. Dlatego w sposób naturalny powinno rodzić się w nas napięcie, pewien zgrzyt, pewne również wątpliwości, jak żyć, ponieważ świat proponuje ideologię sukcesu, rozpychania się łokciami, walczenia o swoje. A w dniu wczorajszym pokazywałem wam krzyż Jezusa Chrystusa, starając się zachęcać i przekonywać, mówiąc, że to jest dobra postawa, nie opierać się złu. Tutaj macie też wspaniałego patrona, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, który również zaświadczył swoim życiem, że lepszą rzeczą jest to życie oddać, stracić, niż o nie walczyć i w związku z tym zabijać innych. Również wczoraj mówiłem o tym, że jesteśmy wszyscy grzesznikami. Kiedy rozprowadzałem ostatnio moje audiobooki z rekolekcjami, była tam obok taka reklama i było napisane: Bóg kocha grzesznika, chcemy ci o tym powiedzieć. I przechodziła taka starsza pani, zatrzymała się, spojrzała i powiedziała: ojej, to mnie nie kocha, jaka szkoda. Właśnie tak nie jest. Ja chcę ci powiedzieć, że ty, który jesteś skarbem tej parafii, najlepszą cząstką, bo jesteście w tygodniu na Eucharystii. Nie trzeba chodzić w tygodniu na Eucharystię. Ale chcę mówić do was, że wy jesteście grzesznikami, ale że Pan Bóg bardzo was kocha, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Ja jestem grzesznikiem, ale właśnie doświadczam tego, że Bóg kocha mnie z moim grzechem. I również wczoraj mówiłem o tym, że Jezus Chrystus swoją śmiercią i zmartwychwstaniem przychodzi, aby przerwać przeklęte kręgi śmierci, które nas wiążą. Ta niemożność kochania drugiego człowieka, niemożność przebaczania. Bóg przychodzi, aby to złamać, aby tobie i mi podarować wolność.
I kiedy pytamy się o naszą wiarę, to dobrze by było zrobić w ten sposób, zastanowić się, co ludzie mogliby powiedzieć o nas, gdybyśmy byli niemowami. Czyli nie, jak ktoś podchodzi do nas i pyta, czy ty wierzysz, ty mówisz tak, wierzę w Jezusa Chrystusa, wierzę w Kościół Święty. A teraz pomyśl sobie, że ktoś patrzy na twoje życie i ty nie możesz mu tego powiedzieć. Ale po prostu jedyne, co masz, to świadectwo twojego życia. Czasami właśnie jaki przekaz też dajemy młodym? Czy to jest przekaz, młody człowieku, najważniejszy jest Pan Bóg, najważniejsze jest zbawienie. Czy czasem nie jest tak, że wydawałoby się, że chcemy młodym ludziom powiedzieć, nie, słuchaj, no nie, no Pan Bóg jest ważny, tak, tak, tak. Ale wiesz co, chłopie, ty to studiuj, studiuj, studiuj. Ucz się, bo ty musisz zadbać o swoje życie. Pamiętaj, że musisz się łokciami rozpychać. To jest najważniejsze. Zadbaj o siebie. Czy ktoś patrząc na nasze życie właśnie może powiedzieć, nie. Faktycznie najważniejszy jest Bóg. I też o tym była mowa wczoraj. Czy chcesz przyjąć takiego Mesjasza ukrzyżowanego? Jak tu widzimy, macie ten piękny, ogromny krzyż w kościele. Czy nie gorszysz się taką postawą Boga? Bo może jest w nas pragnienie, żeby nasz Bóg wyglądał jak bohater z filmu Agent 007. Przystojny, silny, zawsze sobie poradzi i ma dużo pieniędzy i zawsze odnosi sukcesy. I ma się wrażenie, że jest nieśmiertelny. No a jak spadnie z wieżowca, wstanie, otrzepie się i dalej idzie, aby odnosić sukcesy. Ja chcę wam mówić, że nasz Bóg taki nie jest. Nasz Bóg, i też chcemy to kontemplować, robi rzeczy szalone, szalone. Mając do wyboru rodzinę bogatą i biedną, bo Bóg miał taki wybór, mógł się urodzić na przykład w rodzinie królewskiej, no mógł się urodzić gdzie chciał. My nie mamy. My się rodzimy w rodzinach, w jakich nas Bóg da, żebyśmy urodzili, ale Bóg miał taki wybór i się rodzi w rodzinie tak biednej, tak biednej, że ich nawet na gospodę nie stać. Czytamy w Ewangelii, że nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Bądźmy szczerzy. Jak Józef by przyszedł do właściciela gospody i mówi: słuchaj, tu masz kasę, to właściciel gospody swój pokój by oddał, jakby mu duże kasy na stół położył. No taka prawda. Za kasę, w cudzysłowie mówi się, można wszystko. I by znaleźli pokój, gdyby mieli pieniądze. Ale nie mieli. Byli biedni, jak ta przysłowiowa mysz kościelna. I Bóg dokonuje właśnie takich wyborów. Rodzi się w biednej rodzinie, a zbawia świat, dając się ukrzyżować. I my dzisiaj, moi drodzy, słyszymy tą dobrą nowinę. Pocieszcie, pocieszcie mój lud, mówi Izajasz. I ja chcę was pocieszać również tym nauczanym, mówiąc właśnie, że wasze grzechy zostały odpokutowane, że nieprawość została zniszczona właśnie w krzyżu naszego Pana Jezusa Chrystusa i w Nim jest nasza nadzieja. I dobra nowina chrześcijaństwa polega na tym, że chrześcijaństwo nie jest religią dla ludzi o silnej woli. Mówiłem o tym wczoraj, że my jesteśmy ludźmi, którzy mają osłabioną wolę. Że chrześcijaństwo to nie woluntaryzm, że powiemy wam, jak dobrze żyć. Toż to wy wiecie, jak dobrze żyć. Wy to wiecie. Ale rodzi się pytanie, skąd czerpać siłę? Skąd mieć moc? I właśnie chrześcijaństwo polega na tym, że jest dobrą nowiną, którą mówi się człowiekowi, który jest grzesznikiem. Człowieku, Bóg ciebie kocha i Bóg chce w tobie zamieszkać. Jeżeli Bóg w nas zamieszka, wtedy będziemy mogli spontanicznie robić rzeczy dobre. Tak jak Bóg, który jedyny robi rzeczy dobre. Kiedy miałem 19 lat, nie wiedziałem wówczas, że jestem wyznawcą pewnej herezji. No, nie uczyłem się teologii, to nie wiedziałem. Mianowicie wykombinowałem sobie kiedyś, nie wiem skąd, ale tak mi przyszło do głowy, że po śmierci będzie sąd i wyobrażałem sobie to jako wagę. Tak, tylko nie taką elektroniczną, tylko takie jak dawniej były, taką na sznureczkach wagę. I pomyślałem sobie, że z jednej strony są moje grzechy. No to co trzeba zrobić, żeby dostać się do nieba? No, trzeba na tą drugą szalę napakować czegoś więcej, co przeważy te grzechy. I ja sobie wykombinowałem, że tym czymś więcej są dobre uczynki. I na przykład dlatego jako młody chłopak też chodziłem do kościoła. Dlaczego? No, żeby przekupić Pana Boga tymi moimi dobrymi uczynkami, żeby mógł sobie grzeszyć, a z drugiej strony jak napakuję tych dobrych uczynków, to potem mogę dużo grzeszyć, no bo dużo dobrych uczynków napakowałem. I nie wiedziałem, moi drodzy, że to jest herezja. Że po pierwsze, nie jestem w stanie niczym odpłacić za mój grzech. Dlaczego? Ponieważ mój grzech i twój grzech jest powodem śmierci Jezusa Chrystusa.
A za to nie ma pieniędzy. Ty doskonale rozumiesz, że jakby ci ktoś potrącił dziecko na ulicy samochodem, zabił dziecko, potem przychodzi i mówi, ja panią bardzo przepraszam, naprawdę nieumyślnie przyniosłem pani 1 000 000 złotych. No, co ci po pieniądzach? Nie ma ceny za życie człowieka i nie ma ceny za życie Boga. A Jezus Chrystus jest Bogiem człowiekiem. I ty go zabiłeś swoim grzechem. I nie ma ceny za to. Nie można się wykupić. Nic nie jesteś w stanie zrobić, żeby wykupić się za swój grzech. Czyli jesteśmy w sytuacji w pewnym sensie bezradnej. Tak. I właśnie przychodzi Bóg. Bóg, który kładzie na tą drugą szalę swoją miłość i ona przeważa. I jeżeli ty przyjmiesz tę miłość, zostajesz zbawiony. I w dniu, kiedy to zrozumiałem, miałem wtedy 19 lat, że ja nic nie muszę robić dla Boga, że co więcej, że ja nic nie jestem w stanie zrobić dla Boga, żeby się zbawić. A uwierzcie mi, bardzo ciężko pracowałem na moje zbawienie. Bardzo ciężko. Bo widziałem, że jestem człowiek podły, że dużo grzeszę, to widziałem, no więc bardzo dużo się starałem. Bardzo dużo. I nagle zrozumiałem, że ja nic nie muszę dla Pana Boga zrobić, tylko przyjąć Boże zbawienie. Tego dnia, kiedy to zrozumiałem, że nic nie muszę robić dla Boga, poszedłem do zakonu. <laughs> To jest coś cudownego. Bóg mnie kocha. Jeżeli jest taka miłość, to ja dla tej miłości chcę żyć. I teraz chcę wam powiedzieć rzeczy, które są tylko i wyłącznie dla chętnych. Bo to, co będę mówił teraz, może zabrzmieć jak moralizm. Jeżeli nie zrozumiesz tego i nie usłyszysz, że to jest dla tych, którzy chcą pogłębiać swoją wiarę, którzy chcą bardziej żyć z Bogiem, to tak jakbym teraz wam mówił, słuchajcie bardzo uważnie, wy musicie jeść śniadanie, obiad i kolację. Się zastanowił się, ale ten człowiek na tej ambonie to głupi, no. Przecież ja wiem, że trzeba jeść śniadanie, obiad i kolację, bo jak nie będę jadł, to przecież z głodu umrę. Muszę mieć siły, żeby żyć. I właśnie w takim kluczu chcę wam teraz mówić o pewnych rzeczach, które dobrze jest robić, aby móc właśnie żyć z Bogiem. Pierwsze to modlitwa. Módl się codziennie, rano i wieczorem. 3 minutki. Rano uklęknij, poproś Pana o siły na dobry dzień. Odmów Ojcze Nasz, zdrowaś Mario, Aniele Boży. Wieczorem zechciej zamknąć ten dzień jakoś, również na modlitwie. Uklęknij, pomódl się 3 minuty. Podziękuj Panu Bogu za ten dzień. Podziękuj za wszystko, co Pan Bóg Tobie dał. I również pomódl się modlitwą Ojcze Nasz i pod Twoją obronę. Jest dobrą rzeczą, jeżeli chcesz mieć głęboką relację z Bogiem, Przystępować do sakramentów świętych. Ta cotygodniowa Eucharystia, również sakrament spowiedzi. Mówią, że jest rzeczą dobrą spowiadać się co miesiąc. Tak mówią. Ja się spowiadam co tydzień. Dlaczego? Bo widzę, że tego bardzo potrzebuję. Potrzebuję, żeby Pan Bóg przebaczał mi grzechy w sakramencie pokuty i pojednania. Kolejna rzecz to lektura Biblii. Jest rzeczą bardzo ważną, abyśmy czytali Słowo Boże. Dlaczego? Zobaczcie, zawsze robimy to na Eucharystii. Dlaczego? Bo podczas czytania Słowa Bożego przychodzi Bóg, aby nas zbawiać. Przychodzi Bóg, aby nas zbawiać. I dzisiaj jest również potrzeba, ze względu na ten zsekularyzowany świat, który nas atakuje, abyśmy byli w jakiejś wspólnocie przy Kościele. Są różne wspólnoty. Ja jestem we wspólnocie braci kapucynów. Serdecznie zapraszam, ale wiem, że nie wszyscy z was <laughs> mają taką możliwość. I dlatego przy tej parafii jest dużo innych wspólnot. Jest Oaza, Domowy Kościół, Młodzież Franciszkańska, Dzieci Maryi, są ministranci, Grupa Modlitwy Ojca Pio, Żywy Różaniec, Neokatechumenat, Odnowa w Duchu Świętym, Koło Radio Maryja, Stowarzyszenie Rodzin Katolickich, Grupa AA, Zespół Trąbki Jerycha, Franciszkański, Zakon Świeckich i Caritas. Szukaj miejsca w jakiejś wspólnocie. Szukaj miejsca, gdzie będziesz widział, że jest życie, abyśmy mogli tą wiarą naszą żyć i jej nie stracić. I moi drodzy, czasami mamy taką wizję, że Pan Bóg w naszym życiu to tak, chce nas doprowadzić, że dzisiaj grzeszymy i Pan Bóg coś tak nas pozmienia troszeczkę i my na koniec życia nie będziemy grzeszyć. Nie. To nie jest wizja Boga. Ja ci chcę powiedzieć, że Panu Bogu twoje grzechy nie przeszkadzają, żeby cię kochać. Ja nikogo do grzechu nie zachęcam, żebyśmy cię mnie dobrze zrozumieli. Ale Panu Bogu nie przeszkadza grzech, żeby cię kochać. Tylko jedna rzecz, zamknięte serce. Grzech nie jest problemem dla Pana Boga. Pan Bóg chce nam podarować nową naturę, nowy sposób myślenia i nowe serce. To nie jest delikatny retusz twojego życia, że ty to dobrze robisz, tu grzeszysz, to cię Pan Bóg troszeczkę podretuszuje. Nie. Pan Bóg chce ci dać zupełnie nową naturę. To jest zupełnie coś innego. Kiedy umierał święty mnich, przyszedł do niego młody, jego współbrat i mówi: słuchaj, co mam robić, żeby się zbawić? Co zrobić, żeby się zbawić? A ten mnich mu powiedział: Żyj jak potrafisz i staraj się dużo nie grzeszyć. I ja również to pragnę podarować wam na koniec tych rekolekcji. Żyjcie jak potraficie i starajcie się dużo nie grzeszyć. Papież Franciszek w ostatnich dniach wydał wspaniałą, cudowną adhortację Radość Ewangelii. I tam pisze takie słowa. Radość Ewangelii napełnia serce oraz całe życie tych, którzy spotykają się z Jezusem. Ci, którzy pozwalają, żeby ich zbawił, zostają wyzwoleni od grzechu, od smutku, od wewnętrznej pustki i od izolacji. Z Jezusem Chrystusem rodzi się zawsze i odradza radość. Zapraszam każdego chrześcijanina, niezależnie od miejsca i sytuacji, w jakiej się znajduje, by odnowił dzisiaj swoje osobiste spotkanie z Jezusem Chrystusem, albo przynajmniej podjął decyzję gotowości spotkania się z Nim, szukając Go nieustannie każdego dnia. Nie ma racji, dla której ktoś mógłby uważać, że to zaproszenie nie jest skierowane do niego, ponieważ nikt nie jest wyłączony z radości, jaką nam przynosi Pan. Kto zaryzykuje, by uczynić mały krok, mówi papież, w kierunku Jezusa, tego Pan nie zawiedzie. Przekona się, że On już na niego czekał z otwartymi ramionami. I teraz będę chciał was zaprosić, abyśmy oddali nasze życie Jezusowi. Ale to nie jest magia, że jak oddasz swoje życie Jezusowi, to już wszystko będzie się w twoim życiu dobrze toczyć. Twoje życie będzie tak jak życie Jezusa Chrystusa. Czyli również wszyscy bracia i siostry idziemy na krzyż. Ale my wiemy, że ten krzyż już nie zabija, bo Jezus Chrystus zwyciężył śmierć. I dlatego my, idąc na krzyż, a idziemy na krzyż, idziemy do Jerozolimy, aby oddać nasze życie, możemy już, jeżeli idziemy z Jezusem, iść bez lęku, bo wiemy, że właśnie idziemy w otwarte ramiona Ojca. Dlatego ja zapraszam do tego, jeżeli tego pragniesz i chcesz, abyś teraz oddał swoje życie Jezusowi. Powstańmy i zapraszam was, abyście powtarzali za mną słowa tej krótkiej modlitwy. Panie Jezu Chryste, przychodzę do Ciebie jako grzesznik. Wyrzekam się wszystkich moich grzechów i wszelkiego przywiązania do nich. Otwieram Ci drzwi mojego serca i przyjmuję Cię, Jezu, jako Pana i Zbawiciela. Panie, napełnij mnie Duchem Świętym, abym otrzymał Jego moc, aby świadczyć o Tobie wobec wszystkich. Amen.